Dzień dobry Państwu. Chciałbym wszystkich bardzo serdecznie powitać w ten chłodny dzień, ale na dwóch gorących wystawach. Teraz gościmy tutaj Joannę Sieradzką, tak, która właśnie też kończyła Akademię Sztuk Pięknych w Poznaniu, Wydział Malarstwa, potem jeszcze kończyła architekturę. Obecnie jest architektem, projektuje różne budowle, różne obiekty. I poznaliśmy się w zeszłym roku właśnie, zdejmowała wystawę, a myśmy wieszali w Szczecinie i była okazja, więc mówię, poproszę ją i tak jej się tu spodobało, że mówi, że chętnie, jak zobaczyła te dwie sale, to ona mówi, ja za rok chcę tą dużą, tak? Także może za rok będzie wystawiać i może potem wystawić w dwóch salach, bo ma też tyle prac.
To jak mniejszej, tak.
Także bardzo fajnie, że, że gościmy dwie wspaniałe artystki, które są bardzo wrażliwe na kolor, na formę, ale co ja będę mówił, nie będę już tyle mówił co do góry. Proszę, tobie udzielę, Jasiu, głosu i teraz powiedz o swojej twórczości, o sobie i zapraszam, proszę.
To bardzo dziękuję za zaproszenie. Rzeczywiście jest to bardzo ładna galeria i bardzo ładne miejsce i takie też bardzo fajne, że są dwie sale. E, to są prace, które na tej wystawie pokazuję. To są takie prace z różnych lat. Teraz trochę może bardziej skupiam się na takim wyciszonym malarstwie, a te prace są takie bardzo kolorowe, ale też są takim wynikiem moich jakichś poszukiwań, prób, w dużej mierze pomysłów.
Przez ten czas, jak malowałam, tak z cztery lata temu właśnie intensywniej, to miałam właśnie dużo pomysłów, dużo niszczyłam i tak to był taki proces. Więc te obrazy, tak jak sam tytuł, trochę są z myślenia, z jakiegoś procesu, z jakichś zainteresowań też wycinaniem różnych form z papieru, zestawień kolorów. I to jest taki trochę przekrój. <laughs>
Dobrze.
Na pewno kolor to jest coś, co też od czasów studiów mnie interesowało. Natomiast taki teraz większy spokój bym chciała uzyskać w tych swoich pracach, a te prace są dość mocno kolorowe, więc tak.
No ale czyste i piękne światło jest też tak, fajne formy, takie trochę biologiczne też, tak?
Tak, tak i tak trochę też te prace staram się nadawać im jakieś tytuły i te tytuły też trochę mogą wskazywać na jakieś skojarzenia, jakieś elementy z codzienności, które tak, czasami niewidoczne na tych czarnych ścianach, ale są.
Tytuły są tu, pod obrazem, tak.
E, tak więc jakieś zestawienia różnych form, codzienności, koloru i trochę też inspiracji z kolażu. To jest coś, co mi towarzyszy. I bardzo jeszcze raz dziękuję.
To ja też dziękuję, że przyjęłaś to zaproszenie, że nam udostępniłaś swoje prace.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję za inspirację do dalszego malowania.
Tak, daj buziaka. Bardzo się cieszę. Także zapraszamy Państwa do wystawy, a potem jeszcze raz, jak wspomnieliśmy, nie na ten poczęstunek firma Lazur, firma Mima, które nas wspierają.
Będę kontynuować, dziękuję. Tak.
I życzymy powodzenia i Weny, żebyś mogła wystawić potem swoje duże formaty na dużej sali, bo też Jasia mi zdradziła tajemnicę, że też teraz się weźmie za duże formaty, półtora metra, tak?
Tak. Tak, no taki jest cel.
Także, no, dobrze. No to życzę Ci powodzenia, Weny, zapraszam Państwa do...
Bardzo dziękuję.